A co w skrzyneczce? Kubeczki. Jesteśmy w Koniakowie przy Koczym Zamku. Tutaj na parkingu, przy sklepie. Zostawiamy samochód i wyruszymy w poszukiwaniu źródeł Olzy. Właściwie źródła są już znalezione, ale pójdziemy je na nowo odkrywać. Będziemy wędrować tutaj z Koczego Zamku niebieskim szlakiem. Droga na razie jest asfaltowa. Jest tu również trasa rowerowa. Widzę, że ładne domki tutaj budują. Widoki tutaj są cudowne. Kwietne łąki. Marzenie. Widok na Istebną. Tu gdzieś pójdziemy. Widok na Koniaków. Widok na Kamesznicę. Tam w oddali Pilsko. Pilsko to będzie. Szlak niebieski w tej części, w której idziemy, przebiega po granicy głównego wododziału Polski. Po prawej mamy więc zlewisko rzeki Wisły, a po lewej Odry.
I idziemy zgodnie z kierunkiem szlaku żółtego teraz. Dotarliśmy do źródeł Olzy. Idziemy zobaczyć to źródełko. Idziemy zobaczyć źródełko. O, mokro tu. Mokro tu. O, źródełko jest oznaczone bardzo ładnie. Skrzyneczka. A co w skrzyneczce? Kubeczki. O, ładnie. Trzeba by się napić. No to trzeba skosztować. Fajna, zimna woda, fajna, dobra. Wypłuczemy kubek i odstawimy na miejsce. Ładnie tu. O, ławeczki tu ładnie są zrobione. Bardzo ładnie urządzone źródełko. Ścieżka ładna, dydaktyczna. <laughs> Czekaj, się wezmę ta krówka, bo ja tam muszę powycinać coś. Krumeczka, chlebka. Pojedzone, popite, wracamy.
Wróciliśmy już do Koniakowa. Teraz wystarczy podejść do parkingu. Co mnie tu ciekawi? Wszystko domki, które tu stoją, nie ma sieci energetycznej. Wszystko już jest pociągnięte kablowo. Nie ma słupów, nie ma szpecących drutów, które nam zawsze przeszkadzają, gdy robimy zdjęcie. I widoczki jeszcze na koniec na Ochodzity, na Przełęcz Koniakowską. Tam idziemy w tamtym kierunku, tą dróżką do góry, tam gdzieś mamy samochód. I kończymy dzisiejszą wycieczkę.